Wyobraź sobie, że mógłbyś cofnąć swój biologiczny zegar o 20, może nawet 30 lat. Brzmi jak science fiction? Jako lekarz z 65-letnim doświadczeniem mogę z całą pewnością powiedzieć, to możliwe. Jestem dr Adam Wiśniewski i mimo moich 91 lat nadal prowadzę praktykę lekarską, gram w tenisa i cieszę się życiem pełną piersią. Zanim zagłębimy się w historię, proszę o komentarz poniżej. Z jakiej części świata oglądasz? Pamiętam, jakby to było wczoraj. Młody lekarz pełen zapału i przekonania, że współczesna medycyna ma odpowiedź na wszystko. Przepisywałem leki zgodnie z najnowszymi standardami, ale coś nie dawało mi spokoju. Widziałem pacjentów wracających z tymi samymi dolegliwościami mimo regularnego przyjmowania leków. Przełom nastąpił, gdy do mojego gabinetu trafiła 72-letnia pani Maria, zmęczona, z chronicznym bólem stawów i serią nieudanych terapii za sobą. Doktorze, powiedziała, już nie mam siły łykać kolejnych tabletek. To zdanie zmieniło moje podejście do medycyny na zawsze. Zaproponowałem jej coś nietypowego, prosty, trzyelementowy program odnowy biologicznej. Początkowo patrzyła na mnie z niedowierzaniem. 6 tygodni później wróciła do gabinetu, a ja nie mogłem uwierzyć własnym oczom. Stała przede mną zupełnie inna osoba, energiczna, uśmiechnięta, bez śladu bólu. To, czego się nauczyłem przez dekady praktyki, to fakt, że nasze ciała mają niesamowitą zdolność do samouzdrawiania. Problem w tym, że większość z nas nieświadomie blokuje te naturalne mechanizmy. Dziś pokażę Wam, jak je odblokować. Przez lata udoskonaliłem metodę, która pomogła tysiącom moich pacjentów. To nie jest skomplikowane. Bazuje na trzech fundamentalnych filarach zdrowia, które zaraz Wam przedstawię. Metoda ta pozwoliła mi nie tylko pomagać innym, ale również zachować własne zdrowie i witalność w wieku, gdy większość moich rówieśników dawno przestała być aktywna zawodowo. To, co za chwilę usłyszycie, może wydawać się kontrowersyjne dla niektórych przedstawicieli konwencjonalnej medycyny, ale rezultaty moich pacjentów mówią same za siebie. Pierwszy filar zdrowia to właściwe oddychanie. Brzmi banalnie? A jednak większość z nas oddycha nieprawidłowo. Weźmy przykład pana Stefana, 85-letniego tenisisty.
Kiedy przyszedł do mnie z dusznościami, wykorzystywał zaledwie 30% pojemności płuc. Po 3 miesiącach stosowania technik, które za chwilę pokażę, wrócił do regularnej gry. Oddychanie to nie tylko dostarczanie tlenu, to fundament naszego metabolizmu. Gdy oddychamy płytko, nasze komórki głodują. To jak próba zapalić ognisko przy minimalnym dopływie powietrza. Właściwe oddychanie aktywuje również nasz układ parasympatyczny, redukując stany zapalne w organizmie. Drugi filar to oczyszczanie organizmu. Pani Krystyna, 68 lat, cierpiała na chroniczne migreny. Żadne leki nie pomagały. Po wprowadzeniu prostych zmian w diecie i odpowiednich ćwiczeń, bóle głowy ustąpiły całkowicie. Dlaczego? Bo w końcu jej organizm mógł skutecznie eliminować toksyny. Wyobraźcie sobie swoje ciało jako ogród. Możecie dostarczać najlepszych składników odżywczych, ale jeśli system drenażu jest zatkany, rośliny i tak będą chorować. Podobnie działa nasz organizm. Potrzebuje sprawnego systemu eliminacji toksyn. Trzeci, często niedoceniany filar, to regeneracja podczas snu. Tu kluczowa jest nie tylko ilość, ale przede wszystkim jakość snu. Moja pacjentka Anna, menedżerka wysokiego szczebla, sypiała po 8 godzin, a mimo to czuła się zmęczona. Problem leżał w zaburzonym rytmie okołodobowym. Sen to nie jest czas stracony. To okres intensywnej odnowy komórkowej. Podczas prawidłowego snu poziom hormonu wzrostu wzrasta nawet dziesięciokrotnie. To właśnie wtedy uruchamiają się naturalne procesy naprawcze organizmu. Te trzy filary tworzą fundamenty zdrowia, ale prawdziwa magia dzieje się, gdy zaczynają współpracować ze sobą. To jak trójnóg. Każda noga jest niezbędna do stabilności całości. Zaraz pokażę wam, jak wprowadzić te zasady w życie w prosty i praktyczny sposób. Zacznijmy od prostego ćwiczenia oddechowego, które zrewolucjonizowało życie moich pacjentów. Nazywam je techniką 4-7-8. Wdech przez nos na 4 sekundy, zatrzymanie powietrza na 7, wydech ustami na 8. Tak proste, a jednak skuteczne. Pan Stefan wykonywał je 3 razy dziennie, początkowo z trudem, ale po miesiącu jego pojemność płuc wzrosła o 40%.
Kolejny kluczowy element to oczyszczanie organizmu. Nie mówię tu o modnych detoksach czy głodówkach. Chodzi o mądre wspieranie naturalnych procesów oczyszczania. Pani Krystyna zaczęła od prostej zmiany – picia ciepłej wody z cytryną na czczo. Następnie wprowadziliśmy zasadę zielonego śniadania, koktajlu z zielonych warzyw liściastych. Ale prawdziwy przełom nastąpił, gdy połączyliśmy te praktyki z odpowiednim rytmem snu. Anna nauczyła się techniki złotej godziny, wyciszenia wszystkich ekranów na 60 minut przed snem. Początkowo protestowała, że to niemożliwe przy jej trybie życia. Dziś nie wyobraża sobie inaczej. To, co odkryłem przez lata praktyki, to fakt, że nasze ciało ma zapisany program samouzdrawiania. Problem w tym, że codziennie go zagłuszamy. Stresem, złym oddychaniem, nieodpowiednim jedzeniem. Wyobraźcie sobie samochód z najnowocześniejszym systemem naprawczym, któremu ciągle dolewamy złego paliwa. Moi pacjenci często pytają: doktorze, czy to naprawdę może być takie proste? Odpowiadam zawsze tak samo. Prostota jest kluczem. Natura nie tworzy skomplikowanych rozwiązań. To my, ludzie, mamy tendencję do komplikowania rzeczy. Weźmy przykład 78-letniej pani Jadwigi. Przez lata cierpiała na bezsenność i bóle stawów. Farmakologia oferowała jej tylko czasową ulgę. Po 3 miesiącach stosowania mojej metody śpi jak dziecko, a ból praktycznie zniknął. Co więcej, jej wyniki badań krwi pokazują poziomy stanów zapalnych jak u 50-latki. Ale najbardziej niezwykłe rezultaty obserwuję, gdy pacjenci łączą wszystkie 3 filary. Pan Henryk, emerytowany nauczyciel, cierpiał na nadciśnienie i cukrzycę typu 2. Po 6 miesiącach stosowania programu jego lekarz prowadzący był w szoku. Wszystkie parametry wróciły do normy. Kluczem jest konsekwencja. Nie obiecuję cudów z dnia na dzień. To jak pielęgnowanie ogrodu. Wymaga cierpliwości i regularności. Ale efekty są trwałe i, co najważniejsze, naturalne dla organizmu. Często spotykam się z pytaniem, czy w moim wieku można jeszcze coś zmienić? Odpowiadam historią pani Zofii, 89-letniej pacjentki, która zaczęła program, będąc przykutą do łóżka. Dziś samodzielnie robi zakupy i opiekuje się swoim ogrodem. To, co odkryłem, studiując tysiące przypadków, to fakt, że wiek biologiczny można cofnąć średnio o 15-20 lat. Mój własny przykład jest tego dowodem. W wieku 91 lat mam więcej energii niż niektórzy 60-latkowie.
Najważniejsze jednak jest zrozumienie, że te metody działają, ponieważ współpracują z naturalnymi mechanizmami organizmu. Nie walczymy z ciałem, my je wspieramy. To fundamentalna różnica w podejściu do zdrowia. Widzę to codziennie w mojej praktyce. Pacjenci, którzy przychodzą zrezygnowani po miesiącach czy latach nieskutecznego leczenia, odkrywają, że ich ciało ma niesamowitą zdolność do regeneracji. Potrzebuje tylko odpowiednich warunków. Pamiętam moment, gdy po raz pierwszy przedstawiłem te metody na konferencji medycznej. Większość kolegów patrzyła sceptycznie. Dziś ci sami lekarze kierują do mnie swoich pacjentów. Wyniki mówią same za siebie. To nie jest alternatywa dla medycyny konwencjonalnej. To jej naturalne uzupełnienie. Współczesna medycyna robi cuda w sytuacjach kryzysowych, ale w codziennym dbaniu o zdrowie, w profilaktyce i regeneracji, natura ma swoje sprawdzone od milionów lat rozwiązania. Teraz, gdy poznaliście podstawy mojej metody, najważniejsze jest działanie. Zacznijcie od małych kroków. Technika oddychania 4, 7, 8, 3 razy dziennie. Ciepła woda z cytryną rano. Godzina bez ekranów przed snem. To fundamenty, na których będziecie budować. Pamiętajcie, każdy organizm jest inny i może potrzebować różnego czasu na adaptację. Słuchajcie swojego ciała. Nie zniechęcajcie się, jeśli nie zobaczycie rezultatów od razu. Regeneracja to proces, nie wydarzenie. Obserwuję to zjawisko od 65 lat. Ciało ludzkie ma niesamowitą zdolność do samouzdrawiania w każdym wieku. Moi pacjenci są tego żywym dowodem. Od wysportowanego 85-letniego tenisisty po 89-letnią panią, która wróciła do samodzielności. Największą satysfakcję czerpię z obserwowania, jak moi pacjenci odzyskują kontrolę nad swoim zdrowiem. To nie jest kwestia stosowania skomplikowanych terapii, to powrót do podstaw, do tego, co naturalne dla naszego organizmu. Wierzę, że ta wiedza powinna być dostępna dla każdego. Dlatego dzielę się nią z wami. Wykorzystajcie ją mądrze. Zacznijcie już dziś. Nawet najmniejsza zmiana może zapoczątkować wielką transformację. Na zakończenie chcę wam powiedzieć coś ważnego. Nigdy nie jest za późno na zmiany. W wieku 91 lat nadal się uczę i odkrywam nowe możliwości. Wy też możecie. Przyszłość waszego zdrowia jest w waszych rękach. Życzę wam zdrowia i zapraszam do komentowania poniżej.
Podzielcie się swoimi doświadczeniami i pytaniami. Pamiętajcie, droga do zdrowia to podróż, którą warto rozpocząć właśnie teraz. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie szczegółowo omówimy techniki oddychania, które odmładzają organizm. Dbajcie o siebie.